Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na taki bardzo szybki haul. Będzie to troszkę jesienny haul z Lovely Wholesale. Tak więc przechodzę do pokazywania. Zacznę od rzeczy, które nie do końca przypadły mi do gustu. W zasadzie spodziewałam się otrzymać zupełnie co innego. I nie mówię tu już o jakimś innym produkcie, tylko po prostu to, co było na zdjęciach, w ogóle nie pokrywa się z tym, co mam tutaj na wieszaczkach. Ale już Wam o tym mówię i właśnie zacznę od tej e, kurteczki. To miała być kurteczka, natomiast przyszła to taka bardzo, bardzo cienka narzutka. E, ona wygląda w ten sposób. Jest w kolorze takiego pudrowego różu. Tutaj ma zameczki, e, przy rękawach e, też ma zameczki. E, zasuwana jest tutaj pod szyję, ma taki okrągły dekolt. E, tak się prezentuje. E, no i tak jak mówię, kolor nie do końca mój, wydaje mi się. Na stronie wyglądał na taki bardziej, e, jakby to można było powiedzieć, bardziej zimny ten e, właśnie róż. Natomiast tutaj on jest taki e, odcień taki łososiowy bardziej. Może to w kamerze też tak dobrze nie widać, natomiast musicie mi wierzyć na słowo. E, no i zresztą zobaczcie, jak to wygląda na mnie. Mi się wydaje, że to nie do końca jest to, co ja bym chciała mieć. E, wzięłam sobie rozmiar X L, bo patrzyłam na wymiary e, i w zasadzie tutaj biust i tak dalej, wszystko jest ok, rękawy są trochę za szerokie, e, ale chyba w ogóle nie będę w tym chodzić. No ale chciałam Wam pokazać, żebyście nie kupowali tej jakby narzutki, kurteczki, e, dlatego że po prostu się nie opłaca. czterdzieści złotych za taki kawałek szmatki to naprawdę nie jest warte ceny, więc to jest pierwsza rzecz. E, druga rzecz to kurteczka, która też właśnie nie do końca mi przypadła do gustu, ale tylko ze względu na kolor. Ogólnie wykonanie, krój jest jak najbardziej ok, więc to jest taka kurtka biker, taka ramoneska, tutaj właśnie z jakimiś takimi pikowaniami, z zamkami. Ja sobie wzięłam rozmiar L i jest ok. Tutaj wygląda w ten sposób, ma takie klamry. Naprawdę wykonanie wydaje mi się, że jest w porządku, natomiast kolor w ogóle mi nie pasuje, źle się w nim czuję, też on jest taki, taki ciemny łosoś, bym powiedziała. Więc no też pewnie nie będę jej nosić. No ale tak jak mówię, chciałam Wam pokazać, bo ta, kurt-, ta kurtka jest naprawdę fajna, była jeszcze w innych kolorach, może jakiś inny kolor by mi przypadł do gustu, no ta niestety mi się nie sprawdziła. Teraz taka e, też miała być kurteczka, przyszła bardziej narzutka, ale jest bardzo, bardzo ładna, fajna, podoba mi się. Wprawdzie pewnie będę ją nosić dopiero na wiosnę, bo teraz jest już zdecydowanie za zimno, chyba że gdzieś tam, wiecie, pod spód, pod kurtkę, e, to można jeszcze teraz nosić. E, I jest to taka jakby zamszowa, ramoneska w karmelowym kolorze, e, taka krótsza i z tyłu z frędzlami. I naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Ja myślę, że też dobrze leży, fajnie się układa, jest taka cienka, ona będzie też bardzo fajna do jakichś letnich stylizacji, no bo jest cieniutka, więc e, bardzo mi się ona podoba. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy sądzicie o tej kurteczce, więc to jest ta kurteczka.
E, I ostatni szal. E, szal, który po prostu jest przeogromny i z którego chyba najbardziej się cieszę. Zobaczcie, on cały kadr mi po prostu zajmuje. E, nie wiem, jakie to są wymiary. E, postaram się Wam wszystkie linki dać na dole, to wtedy będziecie mogli sobie zobaczyć. Ale naprawdę uważam, że ten szal jest warty ceny. On chyba mnie kosztował jakieś osiem dolarów e, i uważam, że, że jest naprawdę porównywalny z tymi szalami, które możemy znaleźć u nas w sieciówkach. E, I o dziwo nie śmierdział, bo czasami te szale, które przychodzą po prostu z Chin, to strasznie śmierdzą. Ten e, nie śmierdział, więc e, miałam o tyle łatwiej, że nie musiałam go wietrzyć. No ale uważam, że w ogóle kolory super. Ja mam zamiar sobie kupić granatową parkę, to po prostu e, ten szalik sprawdzi mi się wtedy znakomicie. No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym haulu. E, wiem, że był krótki, ale mam nadzieję, że trochę łapek w górę dostanę. E, powiem Wam, że ja miałam już nie zamawiać z tej strony ciuchów, ale stwierdziłam, że zamówię, ponieważ jest to najlepszy sposób, żeby Was ostrzec przed jakimiś niechcianymi zakupami. Możecie zobaczyć te rzeczy na żywo. Ja i tak dostaję kupony na te rzeczy, więc e, czy je wykorzystam e, w taki czy w inny sposób, to naprawdę dużej różnicy mi nie robi. Chociaż powiem Wam, że sobie upatrzyłam torebkę e, właśnie na tej stronie, więc mam nadzieję, że, że uda mi się ją niedługo zamówić. E, no i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, e, czy lubicie haule mierzymy. E, jeżeli tak, to też oczywiście dawajcie łapki, czy wpisujcie w komentarzach. E, tymczasem żegnam się z Wami i oczywiście zapraszam do kolejnych filmów.